Cześć, witam w drugim filmiku na moim kanale. Dzisiaj opowiem o innej książce. Jest też też czytania kolejnych, więc jak coś będą też następne. Dzisiaj opowiem o książce, wypowiem się, wypowiem moją opinię, to książki Taleb, Taleba Alisalem Un viaje a la Libertad. Jest to książka. Więc tak, pokrótce najpierw opowiem o autorze. Więc autor Talib Alisalem ma trzydzieści jeden lat bodajże koleś, urodził się w Algierii, w obozach dla uchodźców z Sahary Zachodniej. Jest on jednym z ważniejszych polityków i takich, takich postaci, jedną z takich ważniejszych, z głową swego rodzaju ruchu na rzecz wyzwolenia Sahary Zachodniej i jej odrodzenia. Bardzo na całym świecie opowiada o, o, o problemach te, te, tego, tego kraju, o tej wojnie, bardzo ją tak internacjonalizuje, wymyśliłem słowo właśnie. I napisał książkę yy, o tym. Książka jest na pewno po hiszpańsku, yy, po angielsku może też się znajdzie, nie jestem pewien. Jak szukałem, to nie znalazłem, ale mam, wydaje mi się, że jest, ale nie jestem pewien. Na pewno jest, jest wersja hiszpańska, jest na Amazonie bodajże, więc można, można ją znaleźć. Yy, więc yy, w książce autor opowiada najpierw taki krótki rys historyczny yy, całego, ca, ca, całego tego wydarzenia, ca, całej wojny między Marokiem a Saharą Zachodnią yy, oraz potem opowiada o, yy, o tym, jakie są potencjalne rozwiązania, jakie są pomysły na wyjście z tego problemu, z tego konfliktu, yy, który się, yy, który tam się dzieje, i też trochę opowiada o życiu zwykłych, zwykłych ludzi, yy, trochę tam jeszcze w Saharze, kiedy wybucha wojna, potem też w obozach dla uchodźców w Algierii, czy, czy też potem w Hiszpanii, bo jest ich bardzo dużo. Nie będę teraz jakby tak dokładnie mówił o tym, co się dzieje w książce, można sobie przeczytać albo się dowiedzieć gdzieś w internecie, jaka, jaka, jaka była ta wojna. Skupię się na książce, na jakby powiedzmy jej warsztacie. Więc tak, wydaje mi się, że jest bardzo, że jest bardzo poetycka, że ma bardzo wielu słów, a z tego, co mi się wydaje, hiszpański nie jest pierwszym językiem autora, jest nim arabski, chociaż po hiszpańsku też bardzo dobrze operuje, w sensie na poziomie biegłym, na poziomie języka native, nie? Ale yy, no mimo wszystko yy, imponująca jest, jest, jest poetyckość, chociaż ma też swoje problemy, yy, do których potem przejdę. Yy, jest to bardzo taki głęboki, dość szczegółowy opis mało znanego wydarzenia, jakim jest ta wojna. To nie jest, yy, to nie jest coś, yy, o czym tak się mówi, to rzadko kiedy jest na nagłówkach gazet, większość, większość ludzi w ogóle o tym nie ma pojęcia, no i zawsze plusem jest perspektywa zwykłych ludzi. Jest opisywanie nie tego, co się dzieje tylko na tych najwyższych szczeblach, ale też tego, co uważają, co czują, jak się odnoszą do tego wszystkiego. Prości ludzie, którzy po prostu, po prostu sobie żyją.
Ale jakie są problemy tej książki? Oba, niestety, no to, to w sensie jest pewnie trochę do przewidzenia, wydaje mi się, że ona nie jest do końca subiektywna. Że kompletnie nie jest subiektywna. Może nie, że kompletnie... Dobra. I na przykład to w tej poetyckości. W pewnym momencie autor yy, nazy- yy, używa takiego określenia, yy, używa takiego określenia, coś tam w stylu wspaniały naród yy, Saharawi, czyli tam ten, ten, ten naród, yy, który tam mieszka. No ja mam takie, no to nie jest jakby sznyt naukowy, nie? Nie można tak, ta, tak się nie mówi. Jeśli wiecie, jak się chce, jak się chce napisać książkę obiektywną, autor nie chciał i to nie ma w tym nic złego. Yy, <clears throat> ale jak chce, się chce napisać książkę obiektywną, to tak się, tak się, to tak się nie pisze. Yy, więc to na pewno jest pewien, pewien minus, jeżeli ktoś oczekuje książki obiektywnej, to, to, to ta nią nie jest. Ona się skupia na perspektywie na perspektywie Saharyjczyków i dość stawia i, i pokazuje ich w, w, jakby po prostu w dobrym świetle, że to, to są ci dobrzy, ewidentnie. Co nie dziwi, gdyż autor pochodzi z tego właśnie narodu. Yy... No i właśnie tutaj w tym przypadku ta, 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 ta poetyckość jest, jest przez to taka, taka trochę dziwna. Bo, znaczy, bo to tak trochę masz wrażenie, że tak nie pasuje, że tak, że tak się, że tak się nie powinno. I jest kolejny jeden problem, że ta książka opowiada o różnych rozwiązaniach i pomysłach tego, co może się wydarzyć w przyszłości. Jak może uda się rozwiązać ten problem, który już trwa od kilkudziesięciu lat i, i, i wydaje się, że są jakby pomysły są, niby coś się powinno dziać, się nie dzieje nic i cały czas trwa wojna i ludzie nie wracają do domów z tych obozów dla uchodźców. I problem jest taki, że autor przez cały czas milczy, no, może milczy, nie mówi na temat Marokańczyków, którzy już w tym, w tej Saharze są. Króciutki rys historyczny, yy, w wielkim skrócie, był teren, który został, którym, kiedyś, którym, który, który, który był tamtym właśnie tym krajem, tym, tym Saharą Zachodnią i został podbity przez Maroko i teraz Maroko tam wysłało całą, całą masę kolonizatorów. Tam się bardzo wielu przechodziło Marokańczyków, którzy są kolonizatorami. Jest problem taki, że już to na przykład drugie, trzecie pokolenie mieszka, które się wychowało całe życie. No i teraz czy w tym momencie, mimo tego, że to nie był ich teren na początku, czy słusznym jest ich, czy, czy słusznym jest ich wyrzucanie z ich domu? No to jest problem, który się pojawia w bardzo wielu miejscach na ziemi, to nie jest, to nie jest dyskusja, to nie jest odosobniona sytuacja. No i tu się pojawia cała ta dyskusja, no i problem jest, że autor jej nie, w ogóle nie adresuje. W ogóle nie adresuje tego, tego problemu. Co, co zrobić? Co zrobić z tymi ludźmi? Ale mimo wszystko książkę bardzo polecam, mi się ją bardzo dobrze czytało. Jest ciekawa, to była, to mogła być moja pierwsza książka po hiszpańsku, którą przeczytałem w całości, więc jeżeli ktoś też się uczy tego języka, to bardzo polecam. I, i to tyle. Bardzo dziękuję <laughs> za wysłuchanie i mam nadzieję, że, że widzimy się już niedługo w najbli- następnych moich filmach, które planuję nagrać i już nie mogę się doczekać. Do zobaczenia.